Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaMucha. Zaczynamy dzisiaj z kolejnym odcineczkiem. Wczoraj były dwa live'y. Jeden film, dziękuję, że byliście na tym filmie i live'ie, dwóch live'ach. Dzisiaj rozsiewanie nawozu pod pszenicę. Rozsyłajcie ten, dziękuję wam bardzo w ogóle, że byliście na live'ie i na filmie. Jakbyście mogli, wysyłajcie te filmy do swoich znajomych, które myślicie, żeby się spodobały im, żeby więcej było w naszej armii, a nie tylko 12 subskrybentów. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, przypnę wam serduszko i łapkę w górę. No i subskrypcję z dzwoneczkiem. Dzisiaj tak film solo, bo no, były dwa live wcześniej i nie możemy, nie mogli już. Powinien być Mateo, Majster i prezes, ale bez nich też sobie dam radę. Mam mało trochę nawozu, ale mamy na firmie, więc myślę, że wam się film spodoba. Kolejny film jutro będzie o godzinie, tak myślę, 8. Jeśli wam się, no znaczy, każdy gust ma własny, więc jeżeli wam się nie spodoba, nie krytykujcie. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, bo ten kanał nie jest po to, żeby to wszystko krytykować, tylko żeby sobie ponagrywać, pośmiać się z wami na live'ach. Zapraszam, może jutro będzie live. Jeżeli nie macie subskrypcji, no to wam nie przyjdzie, ale jeśli macie subskrypcję, to wam gwarantuję, że przyjdzie wam powiadomienie.
No trochę zejdzie nam nawozu na to, ale spokojnie. Mamy nawozu na nawozu na firmie. Jedziemy sobie po nawóz. Tak myślę, że pójdzie na to z dwie moje siewki albo z trzy. Będzie wszystko. O. Na dzisiejszym live, wczorajszym live, przepraszam, były przyczepy inaczej ustawione, ale no nie zdawało to egzaminu, bo te przyczepy zjeżdżały. Teraz są też inaczej ustawione. Teraz też wiesz, będzie inaczej. Prawdopodobnie siewki będziemy kupować inne, większe, ale na razie mamy takie. Żeby nie jechać na pusto, to od razu to weźmiemy. Wow! Nie ma nas kto wyciągać, więc byśmy się zakopali, byśmy sobie musieli dać radę sami. Czyli byśmy włączyli modę podnoszenia i byśmy się podnieśli, bo no mówię, nie mam nikogo, który by mógł mi pomóc dzisiaj, ale no, postaramy się to zrobić. Na wczorajszym live'ie było dużo osób, a już na tym późniejszym mało. Nie wiem, czy to było spowodowane godziną, czy jak, ale chociaż cieszę się, że was tyle było chociaż.
No, już mamy koniec praktycznie. Więc dorobimy i się zaczniemy żegnać. Krótki filmik na jutro. Jutro może będziecie mieli live jeszcze jednego. Albo w sobotę. Zależy od was. Znaczy od was. Od majstra Mateusza i prezesa. Ale no myślę, że będzie live jak nic. No to tak. Żegnam was, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, ja wam przypnę serduszko i na razie, cześć, pa!